Joint Peng. Trzy razy nie.
Co dobrego? Młodzieży.
Diilgang, Bilon B P P, dzisiaj premiera. Właśnie tak.
Właśnie tak! Cały czas P P P, diilgang, Joint Peng, człowieku!
Witajcie widzowie diil T V. Jest dwudziestego dziewiątego maja, znajdujemy się na ogromnym, wielkim wydarzeniu zwanym premierą płyty trzy razy nie Bilona B P P zwanego Joint Peng. Zapraszam was serdecznie, zobaczcie, jak tu się naprawdę wiele działo. Słuchałeś już płyty Bilona, czy nie?
I tak, i nie. Wybiórczo, wybiórczo na odsłuchu.
Ale nie znalazłeś się na płycie.
Nie znalazłem, tym razem się nie znalazłem, ale powiem ci, że e, słuchałem płytę Bilona, zanim jeszcze została wprowadzona do obiegu u Szweda w studio, także...
A jak rozkminiasz sobie w domu czasem, to chciałbyś być na płycie Bilona, czy nie? Bo zazwyczaj jesteś na wszystkich płytach hempgru.
Się nie na wszystkich, no.
Jako rap rodzina, można powiedzieć.
No, wiesz, no, zawsze miło być zaproszony tam, gdzie, wiesz, gdzie, gdzie się bywa i gdzie się trzyma razem, więc, więc na pewno tak, ale myślę, że nawet jeżeli teraz zostałem trzy razy nie, to może przy okazji mojego projektu albo jakichś przyszłościowych będzie trzy razy tak.
Gościnnych zwrotek natrzaskałeś w życiu dużo.
Lubię.
I jest to chyba pierwsza e, twoja zwrotka na płycie, nawet nie hempgru, ale z Bilonem chyba.
Czy miałem przyjemność być na płycie hempgru na kluczu? E, Co prawda w kawałku takim e, cypherku e, Życie Warszawy. E, Jeśli chodzi o Bilona, to też już wcześniej coś zrobiliśmy, to nie, nie ujrzało światła dziennego, natomiast no, to jest kolejny krok w naszej współpracy i fajnie, no. Daj te gibony.
Daj te gibony! Niech płynie ten dym. Wiele Jacka ze skały ja słyszałem na domy, ale ja już nie mam nic.
Niby zwyczajne, a takie nadzwyczajne. Zawsze być w swoim gronie, legalnie, nielegalnie. Znam na tej dzielni i na tamtej każdy. Co drugiej z tej bani, bardzo podobne jazdy.
Całe trzy razy nie dotyczy i korporacji, i systemu i tak dalej. Rosło to chyba w tobie, co?
To znaczy, to było chyba tak naprawdę dawkowane przez naszą twórczość, przez moją twórczość w hempgru przez wiele lat, a album ten jest, jest, jest po prostu mój, no. Wiesz, ten klimat jest taki, jaki udało mi się stworzyć w studiu przy współpracy ze Szwedem i D J-em Gramem. No i to jest cała esencja, no. To jest to, co myślę, po prostu.
Razem z premierą jest cała akcja takiego bojkotu korporacji, wielkich sklepów muzycznych. Chcesz, żeby twoją płytę kupowali ludzie w małych sklepach, w hempshopach po prostu.
Tak. Tak.
Myślisz, że jesteśmy jeszcze narodem, który puknie się w łeb, wiesz, i powie tak, tak, róbmy to, po prostu nie dopłacajmy do interesu, dawajmy pieniądze artystom.
Bojkotuję duże korporacje, duże markety, duże sklepy, które sprzedają e, moje płyty. Robię to w naszym środowisku, robię to w naszych sieciach, daję zarabiać ziomalom na moich albumach, też sam wspieram ich w swoim sklepie. No i tyle, po prostu, o to chodzi.
Powiedz, czy to ty wybierałaś numer, do którego się dopisujesz, czy to był plan Szweda i Bilona i Grama, żeby akurat dopasować cię do hip-hop chuligana, na którym jesteś na płycie?
To była taka akcja dżemowa bardziej, czyli leciał ten beat po prostu, straszliwie się zajarałam, e, straszliwie się zajarałam, Bilon również się zajarał i w zasadzie wyszło wszystko bardzo naturalnie.
No właśnie ja pytam o beat.
Czyli wiesz, na zasadzie dżemu, ping pong, king kong i robimy hip-hop.
Wiesz, ja dlatego o to pytam, bo to jest numer, który najbardziej do ciebie pasuje. Przesłuchałem całą płytę wielokrotnie. Jakbym miał wybrać numer, w którym będzie ryfa, to byłby ten. No i faktycznie jest dycha w ogóle.
Tak, tak, też tak uważam. No po prostu siadło, zajebiście siadło, jak zresztą większość rzeczy, po prostu fantastycznie się to wszystko skleiło, wiesz co chodzi.
Przewija się tu wiele osób, naprawdę to wielkie wydarzenie, w zasadzie zjechali wszyscy, którzy mogli. I wiesz, się pojawia to pytanie, co w takim razie z solówką Wilka? Kiedy solówka Wilka? Więc i wiesz, no ja muszę ciebie o to spytać.
Więc oficjalnie mogę to powiedzieć, że moje solo jest przewidziane na przyszły rok dopiero. Teraz y, kolejne wydawnictwa to y, Hazidi i Young Man na ten rok, y, mixtape diilgang. Ja jestem dopiero w przyszłym roku, robię mixtape Syn Słońca, który zapowiada mój album Nowe Słońce, więc jest za darmo, będzie zawsze na diil T V do odsłuchu. Wkrótce nowe kawałki.
Ubierz się ciepło, jak mówi twoja stara. Nie pal już rana, nie wychodź bez śniadania. Dziękuję mama, spokojna gitara. Wszystkim demonom mówię głośno sayonara. Trzymam się z dala, jak powiedziałem pacu. Nie to tam smalcu.
Kolejny gość na płycie Trzy razy nie Bilona. Płytę przesłuchałeś już?
Słyszałem w studio tylko niektóre utwory, także wiesz, to co słyszałem, no utrzymane jest bardzo spójnie, jeszcze Bilon mi w furze też puszczał jakieś rzeczy.
No, konsekwentnie bardzo i wiesz, pozytywnie. Jest to taka nowa twarz Bilona, myślę, wiesz, dla mnie przynajmniej.
Wyszło szydło z wora, można powiedzieć, bo on trochę, wiesz, jednak tak się, taki rebel to mu się ostatnio, wiesz, coraz bardziej kręci w głowie i bum.
On zawsze lubił taką trochę reggae nutkę i lubił posłuchać i tak dalej. I tu coś słychać naleciałości, a bardzo fajnie.
Z tego co wiem, to wy się zamknęliście w studiu i po prostu nagraliście płytę. Nie było tak, że były gotowe rzeczy, tylko to jest jakaś wspólna praca. Podejrzewam, że miliard y, rozmowogodzin policzonych i w końcu jest tego efekt.
E, tak, było, był też wyjazd plenerowy, e, w którym stworzyliśmy sobie studio w warunkach leśnych, że tak powiem. Mała, ma, mała oficynka, głośniki, beat maszyna, D J i Maciek, który pisał teksty i według mnie tak, tak się powinno robić muzykę.
Jak byś opisał tę płytę? E, komuś, kto jej nie słyszał, wiesz, jest to jednak solowa płyta Bilona, który jakby robi krok w przód jako pierwszy, no bo y, Wilku robi mixtape, przygotowuje solówkę, ale pierwsze wydawnictwo solo Bilona i ktoś myśli, ty, a co to jest za płyta? Co wtedy mu mówisz na przykład?
Mówię mu jedno słowo, po prostu, to jest kolaż. To jest kolaż naszych osobowości, to po pierwsze, po drugie naszych wspólnych zajawek hip-hopowych. E, a jeśli miałbym się o tym rozgadywać, tak naprawdę moglibyśmy gadać do rana, bo ta płyta jest dla mnie w tym momencie wszystkim, wiesz o co chodzi? Po prostu.
Ja, ja nie będę nic dodawał, to jest D J Gram, e, trzeci, można powiedzieć, twórca odpowiedzialny za całą warstwę kć, kć, kćwą. Tak to się robi, czy nie?
O, oczywiście, że tak. Każdy robi to jak chce, każdy robi to jak umie.
To jest D J Gram, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Jej! Trzy razy nie!
Pozdro, trzy razy tak.
Chciałbym usłyszeć twoje trzy razy nie.
Nie. Pieniądze? Nie. Nienawiść? Nie. Nie dla nie.
W takim razie co byś wybrał jako nie, po prostu trzy razy?
Nie polityka, nie wojna i nie wkurwiać mnie.
Trzy razy nie. System, system i jeszcze raz system.
Podatki, wyzysk i karanie za marihuanę.